Rozpoczynamy miesiąc trzeźwości. Sierpień to jest czas pielgrzymek, ale też czas modlitwy o trzeźwość narodu, a również zaproszenie do wszystkich, aby byli apostołami trzeźwości, bo z abstynencją wiąże się dar. Takie dzieło powstało, nie piję, bo kocham. Rzeczywiście, jeśli kocham drugiego człowieka i rzeczywiście realizuję to przykazanie miłości bliźniego, to też stać mnie na podjęcie takiego daru złożenia abstynencji z miłości, szczególnie do tych najbardziej cierpiących, którzy nadużywają alkoholu, którzy podejmują leczenie, którzy nie funkcjonują. Więc zapraszam do tego, żeby mieć odwagę i złożyć taki dar też, taką ofiarę z miłości do narodu, z miłości do drugiego człowieka.